Kelner mistrzem sprzedaży, jak zwiększyć sprzedaż i zarabiać jeszcze więcej tipów. To jest moje autorskie szkolenie, na które serdecznie zapraszam wszystkie te osoby, które zajmują się zawodowo pracą w restauracji, zajmują się obsługą gości i chciałyby się dowiedzieć dokładnie konkretnych sposobów. Podczas tego szkolenia dam gotowe narzędzia, krok po kroku, jak obsługiwać gości, ale też w jaki sposób wykorzystać możliwości sprzedażowe, w jaki sposób zachęcać gości, jak zadawać właściwe pytania. Zrobimy pełną obsługę gości od przywitania do pożegnania. Odpowiem też na takie pytania, jak sobie radzić w trudnych czasem takich sytuacjach, takich jak na przykład zabrakło jednego dania podczas serwisu i co zrobić, jak sobie poradzić, albo na przykład gość jest niezbyt przyjemny w trakcie serwisu, na przykład kiedy my mówimy mu dzień dobry, nie odpowiadaj, co wtedy zrobić? No właśnie. Albo na przykład sytuacja, kiedy my polecamy, zachęcamy gościa do kupowania, on mówi, a co pan mnie tak namawia, a co pan to stare jest, chce pan mnie tutaj na to naciągnąć, więc to wszystko podczas szkolenia Kelner Mistrzem Sprzedaży będę się z wami dzielił właśnie tą konkretną wiedzą. Jeżeli jesteś zainteresowany, serdecznie zapraszam. Oczywiście na samym początku powiem, że na swoje wszystkie szkolenia daję gwarancję 100%. Jeżeli to szkolenie, to konkretne czy inne szkolenie nie spełni Twoich oczekiwań, zwracam pieniądze, nie ma problemu. Chcę mieć pewność, że te narzędzia wykorzystane, poznane przez Ciebie zostaną wykorzystane w 100% Twojej pracy. Jeśli nie, oddaję kasę, żeby było jasne. Moi drodzy, dziękuję bardzo, serdecznie zapraszam i do zobaczenia na szkoleniu. Cześć!